Więc, Szanowni Państwo, otwieram 17. sesję nadzwyczajną Rady Powiatu Sierpeckiego. Jest to sesja nadzwyczajna. Jest jeden punkt. Na 17 radnych Rady Powiatu obecnych jest 15, czyli mamy wystarczające kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Na sekretarza obrad proszę pana Jarosława Opińskiego.
Mi się trafiło. Chociaż dobrze, bo krótka sesja.
Jedno liczenie.
Tak, to się nie pomylę, mam nadzieję. Jedno liczenie to się nie pomylę.
Wczoraj, tak?
Może ktoś będzie
Panie Przewodniczący, następna sesja też pan Ociński, przecież tak nie może być.
Nie, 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 nie.
Jedno liczenie.
Mówi, że za krótka sesja, że nie za krótka.
Już było zaliczone. Dobrze, to uwzględnimy to, żeby go należycie wykorzystać, tak jak wszyscy.
No właśnie, podyskutuj trochę, to będzie dłużej.
Więc proszę Państwa, żeby tutaj zachować pewną
Ja mówię o liczeniach.
Nie wkręcaj.
uwagę, chciałbym, żebyśmy przystąpili do punktu podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu powiatu sierpeckiego na rok 2011. Szanowni Państwo mieli przedstawione materiały, które otrzymali. W tym temacie kto chciałby zabrać głos? Jeżeli coś, to może tak już, że to mamy trochę czasu, to pan Stanisław może by na ten temat tak dwa słowa powiedział.
Musi pan rozciągnąć
Proszę bardzo.
Tylko dwa słowa, panie Stanisławie.
na trzy zdania, żeby
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zarząd przedkłada Państwu dzisiaj projekt uchwały Rady w sprawie zwiększenia dochodów i wydatków zmieniającej uchwałę budżetową bieżącej budżet.
Jest
Zwiększamy dochody budżetu, zarząd proponuje zwiększyć dochody budżetu powiatu o 50 tysięcy złotych. Źródłem zwiększonych dochodów są otrzymane subwencje z 0,6% subwencji oświatowej 45 tysięcy to jest na wyposażenie dla szkół. Trzy placówki nasze złożył Zespół Szkół numer 1, Centrum Kształcenia Praktycznego i Liceum Ogólnokształcącego. Natomiast 5 tysięcy jest również zwiększonej subwencji oświatowej. Jest przeznaczone, te pieniądze zostaną na odprawę emerytalną na wniosek złożony przez Zespół Szkół Zawodowych numer 2. Zwiększając dochody budżetu powiatu, zwiększamy również i wydatki budżetu powiatu o 50 tysięcy złotych. Tak jak już powiedziałem, 45 tysięcy po 15 tysięcy to jest Zespół Szkół numer 1, Centrum Kształcenia i Liceum oraz 5 tysięcy odprawa emerytalna dla nauczyciela Zespołu Szkół Zawodowych numer 2. Zarząd proponuje również dokonanie zmian w planie wydatków budżetu polegających na zmniejszeniu wydatków w kwocie 2000 zł wynagrodzeń i pochodnych starostwa powiatowego, na przeznaczenie tej kwoty 2000 zł również na wynagrodzenia i składki od nich naliczane dla Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Inspektorat Nadzoru Budowlanego finansowany jest ze środków budżetu wojewody. Niestety ta dotacja od bodajże 2 lat nie ulega zwiększeniu. Wydatki, jak sami Państwo widzicie, rosną. W związku z tym na prośbę kierownika nadzoru budowlanego zarząd proponuje dokonać tych zmian. Również, proszę Państwa, dokonujemy zmian w planie wydatków majątkowych polegających na zmniejszeniu o 10 432 zł wydatków majątkowych per saldo, bo generalnie to zmniejszamy <clears throat> wydatki majątkowe o 115 tysięcy złotych, ale wprowadzamy w wydatkach majątkowych dodatkowe zadania. W związku z tym wydatki majątkowe per saldem zmaleją o 10 432 zł. Tą kwotę zarząd proponuje przeznaczyć na wydatki bieżące w Zarządzie Dróg Powiatowych. A nowe zadania inwestycyjne to są 25, 6 i 7 liczba porządkowa. Przebudowa kanalizacji deszczowej w ciągu drogi powiatowej Mochowo-Ligowo w miejscowości Malanowo. Przebudowa kanalizacji deszczowej w ciągu drogi Lutocin-Września-Borowo i przebudowa drogi powiatowej Mochowo-Gozdowo w miejscowości Mochowo. I jeśli Państwa to satysfakcjonuje, to na razie tyle, jeśli nie, to czekam na szczegółowe pytania.
Pan Paweł, proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja w tej sprawie mam jedno krótkie pytanie i pewną refleksję, może zacznę od tego drugiego. Obie te sprawy są związane z, może przeczytam z jednym zdaniem, które jest na końcu pod tabelami załącznik numer 5. Zmniejszenie wydatków na przebudowę drogi powiatowej Ligowo-Sierpc o kwotę 115 249 jest wynikiem całkowitego rozliczenia inwestycji. Zmniejszenie tych wydatków pozwoliło na wprowadzenie dodatkowych trzech zadań. I w sprawie tych zadań tutaj mamy w punkcie 26 przebudowa kanalizacji deszczowej w miejscowości Borowo. I chciałem tutaj zaakcentować, że temat Borowa to był temat, który się, może nie jakiś punkt zapalny wśród radnych, ale na pewno temat, który był dyskutowany na kilku posiedzeniach Komisji Infrastruktury. Ja ze swej strony powiem, cieszę się i dobrze się stało, że zostało to jeszcze uwzględnione z tych oszczędności, które mamy w budżecie 2011 i to też stanowi swoisty przykład i dowód na to, że moim skromnym zdaniem ci, którzy przygotowują projekty, poprawki do zmian uchwały budżetowej, czyli osoby z zarządu powiatu, to nie jest grono wyalienowane, które nie słucha, co się wokół dzieje, tylko potrafi wyciągać wnioski. I przykład tego Borowa, za którym optowali prawie wszyscy radni, jest tego, myślę, że jest bardzo dobrym przykładem. I takie krótkie pytanie związane właśnie z inwestycją, z drogą powiatową Ligowo-Sierpc. Wiemy, że to jest pierwsza inwestycja, gdzie tego typu, gdzie są środki na tak zwaną schetynówkę. Pół roku temu słyszeliśmy, że są pewne warunki, które trzeba spełnić. Ja jestem tylko ciekaw, jak udało nam się ten pierwsze zadanie tego typu rozliczyć, czy przebiegło to bez jakichś większych problemów, bo rozumiem, że już jest to całkowicie rozliczone, jeśli mamy to tutaj zawarte w projekcie tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę, pan starosta.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ostatnie dokumenty z rozliczenia tej schetynówki podpisywaliśmy wczoraj i dzisiaj. To już takie ostateczne decyzje. Już całkowicie rozliczenie rozliczone jest wcześniej, ale takie decyzje poszły już do...
Pieniądze już wpłynęły na rachunek.
A pieniążki wpłynęły już od pana wojewody na rachunek starostwa. Pytanie, czy to jest trudne zadanie, czy łatwe zadanie. Proszę Państwa, jest to bardzo trudne zadanie, ponieważ służby wojewody wymagają naprawdę bardzo dokładnego rozliczenia zarówno finansowego, a także rozliczenia z wykonawstwa, tak bym to ogólnie określił, ale chciałbym tu Podkreślić i podziękować i panu wojewodzie, i służbom pana wojewody, szczególnie paniom współpracującym z panem tutaj Rzadkiewiczem w Zarządzie Dróg Powiatowych za, można powiedzieć, bardzo dobrą współpracę. Osobiście byliśmy tam podpisać dokumenty, ale też dwukrotnie czy trzykrotnie rozmawiałem z tymi paniami, które też bardzo pochlebnie wyrażały się o panu
To jest Rzadkiewicz Zbigniew.
Rzadkiewiczu, Zbyszek Rzadkiewicz z Zarządu Dróg Powiatowych, który pilotował tą inwestycję ze strony tutaj Zarządu Dróg i bardzo pilnował, żeby to wszystko było rozliczone. Bo nawet, proszę Państwa, trzeba było jechać dwukrotnie i liczyć wszystkie, nie tylko że wszystkie zjazdy, ale mierzyć te wszystkie zjazdy i nawet jak występowały różnice w metrach kwadratowych w poszczególnych zjazdach, to musi być wszystko w dokumentacji uwidocznione. Aneksowaliśmy chyba dwukrotnie czy trzykrotnie, bo takie drobne zmiany, które były, i ten projekt w tej chwili jest zgodny z tym, co faktycznie na drodze się znajduje. Bo jest to pierwsza inwestycja w naszym powiecie typu schetynówka, tak mówiąc na skróty, z tego Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych i kontrolę będziemy mieli w 2012 roku. Bo jak będą już następne zadania, to wtedy ta kontrola nie jest taka cała pełna. Natomiast pierwsze zadanie służby pana wojewody będą kontrolowały całkowicie. Dlatego zebrana i przygotowana dokumentacja musi być ściśle rozliczona według harmonogramów przyjętych wspólnie i podpisanych przez pana wojewodę i przez zarząd powiatu. I dlatego uważam, że jest to też dobry przykład, żeby nasi pracownicy nauczyli się też czegoś, bo to też jest pewna nauka dla nich, jak trzeba takie inwestycje przygotowywać, jak trzeba je rozliczać, bo to też pozostanie w ich tutaj wiedzy i to jest taka wiedza, która się przyda na przyszłość. Jak już jesteśmy przy schetynówkach, złożyliśmy wniosek na dalsze kontynuowanie tej schetynówki. Jesteśmy na 15. miejscu. Jest to tak zwane pierwsze miejsce rezerwowe, ponieważ nie można było wycisnąć więcej punktów, bo teraz zmienił się harmonogram przyznawania punktów za tak zwane bezpieczeństwo. A więc trzeba tam wpisać chodniki, jakby najlepiej były chodniki, jakieś szkoły, miejsca publiczne, wtedy dodatkowe punkty są tam, takich miejsc już po prostu na tej drodze dalej nie było. Ale uzyskaliśmy i tak bardzo wysoki wynik, 28,2 punktu na 30 chyba 5, co dało nam te pierwsze rezerwowe i praktycznie mamy pieniądze na następne inwestowanie, bo pierwsze tam 3-4 rezerwowe zawsze wchodzą, bo jest to ze zmniejszonych ilości poprzetargowych, praktycznie to oszczędności występują, a po drugie nie wszyscy też wchodzą w program schetynówek, bo złożyli wnioski, ale przy konstrukcji budżetów na rok 2012, z tego co już wiemy, nie wszystkie powiaty będą w tych zadaniach mogły uczestniczyć, ponieważ no nie mogły znaleźć środków na inwestowanie też i będziemy tam <clears throat> tą drogę dalej <clears throat> w tej systemie kontynuowali. Jeżeli jestem, to skarbnik mówi przy rozliczeniach.
Rozliczenie nastąpiło też i te nasze takie wewnętrzne, byśmy powiedzieli, bo i pani wójt finansowała to zadanie w kwocie 500 tysięcy złotych, nasze pieniądze z pieniądze wojewody i właśnie z tego rozliczenia zadania zostało tam 115 tysięcy, gdzie te dwie inwestycje na gminie Mochowo, to jest przebudowa kanalizacji w Malanowie, gdzie z tym żeśmy się borykali od kilku lat, był problem, na ile powinien być teraz spokój z tym Malanowem, bo więcej tam już się zrobić z naszej strony jako Zarządu Dróg Powiatowych nie da.
15 tysięcy.
Jeżeli by się ten problem powtarzał, to i rolnik był, bo ten rolnik akurat jest radnym gminy Mochowo i był radny Sławek i inspektor nadzoru, że jedynym ratunkiem dla tego to będzie postawienie jakiegoś muru obok tych pól, które znajdują się metr wyżej niż droga, żeby ta woda na tę drogę nie spływała. Wtedy to już tam inaczej, innego zabezpieczenia przed tą powodzią tam już po prostu my jako Zarząd Dróg nie znajdziemy. I jest tam 100 metrów drogi, to jest tych oszczędności na Dobrzenice, dobrze mówię nazwę miejscowości?
Dobrze, nic różni.
Z tych i zadanie te, co żeśmy mówili na Borowie, bo też był problem, który żeście Państwo na Komisji Infrastruktury zgłaszali, że problem podtapiania części miejscowości Borowo. I też w tych oszczędnościach, żeśmy mówili poprzednio, że jeżeli takie oszczędności w inwestycjach drogowych znajdziemy, to te inwestycje takie drobne na koniec roku podokończamy. No, dzięki pogodzie, która też występuje, możemy to zrobić, bo jakby były mrozy, byłoby gorzej, prawda? Natomiast warunki pogodowe pozwalają na to robić i w tej chwili te inwestycje żeśmy dokończyli. Jeszcze jak żeście jechali, dokończymy, jak już jestem przy drogach, to są związane z tematem inwestycji w Sierpcu, bo nie wiem, już jest sfrezowany był wczoraj i wcześniej ten zakręt, o który pan radny Ocicki, skrzyżowanie Traugutta z Konstytucji, chyba tę ulicę, już powinien asfalt wchodzić albo wczoraj, albo dzisiaj.
Znaczy dzisiaj jest frezowane, asfalt jeszcze nie położony, bo i pogoda taka jest.
Do końca tygodnia miało to już to zrobione, ale
No wiesz, tam woda może stać to jeszcze.
i Żeromskiego chyba też tam też jest przygotowane do zakończenia, a więc takie te newralgiczne punkty w Sierpcu. No i te studzienki, o które żeście Państwo na poprzedniej sesji interweniowali, zostały podniesione, wyrównane zgodnie z poziomem jezdni. No i chodnik, o który się ubiegał obecny pan tutaj Grodzicki, będzie przeniesiony w następnym roku. Ten chodnik, przejście dla pieszych, tak, i kawałek chodnika, To będzie zrobione w następnym roku, bo w tym roku już nie jesteśmy w stanie tego zrobić.
Przejście dla pieszych. Dla pieszych.
Ale to jest w planie na następny rok, kierownik zarządu dróg to zrobi.
Liczymy tak.
Także, no idzie zima, to nie tak bardzo, to nie jest potrzebne, więc te wszystkie takie drobne inwestycje z tych oszczędności jeszcze udało się Załatwiać. No jest też tyle dobrego z tej zimy mamy, że nie ma śniegu, a więc mamy tutaj możemy zaoszczędzić na śniegu, ale w dalszym ciągu za to, proszę Państwa, kontynuujemy roboty ziemne, bo cały czas robimy odmulanie rowów, robimy przepusty, jeszcze poprawiamy, żeby ta woda odpływała, robimy ścinanie poboczy, tam gdzie jest tylko możliwe, żeby cały czas te warunki pozwalają do końca roku te roboty jeszcze trochę pociągnąć.
Zobaczymy, tak. Będziemy 13 minut.
Dziękuję bardzo.
Pan Olejniczak, proszę.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja jeszcze chciałem kilka zdań powiedzieć o celowości, prawda, wydatkowania środków na te roboty w Malanowie Starym. Był to problem od wielu, wielu lat. Ja pracuję w samorządzie 21 lat już i miałem do czynienia z tym miejscem. Obserwowałem wielokrotnie, jak było. Problem powracał jak bumerang co roku, zwłaszcza podczas roztopów pojawiały się tam problemy. To nie tylko problemy, jak pan starosta zaznaczył, rolnika, zalewania jego uciążliwości, ale problemy samej drogi. Tam jest zjazd, prawda, z góry, gdzie woda spływała jak roztopy mrozu. Marzło, to powodowało duże, prawda, lody, wręcz takie góry, góreczki. Problem poruszania się samochodów, bezpiecznego dojazdu ludzi do pracy, czy też dzieci do szkół. Zaznaczę jeszcze tylko też, że wielokrotnie sama gmina rano w latach poprzednich najmowała koparki, sprzęt, by, prawda, to umożliwić, jakoś te lody, prawda, zepchnąć, by był to bezpieczny przejazd. Myślę teraz, że ta inwestycja na pewno pomoże, na pewno te wody będą mniejsze, zostanie to odprowadzone i problemy będą mniejsze, zarówno dla gminy, jak i dla użytkowników dróg. Dziękuję bardzo.
Pani Siwiec, proszę.
Panie Przewodniczący, ja w takim tonie refleksyjnym mam świadomość tego, że inwestycje drogowe w budżecie powiatu są i finansowo, i rangą bardzo wysokie. Ja chciałam się skupić tylko na tej małej kwocie 45 tysięcy na dofinansowania na wyposażenie szkół. I z perspektywy moich 10 lat próbowałam to ustalić, ale wręcz jestem przekonana, wielokrotnie mówiliśmy, że jest rezerwa celowa, jakoś trudno było zmobilizować do tego, żeby złożyć i dobrze, że w tym momencie nie jest to duża kwota, ale z punktu widzenia dyrektora możliwość wyposażenia jednej sali jest to bardzo ważne. Szkoda tylko, że ta rezerwa już od przyszłego roku będzie 0,25, ale miejmy nadzieję, że zarząd będzie trzymał rękę na pulsie i te wydatki oświatowe, które są problemem każdego organu, będą mogły być w jakiś sposób tutaj wspierane przez tą rezerwę. I to też tylko tyle celem zaakcentowania.
Kto z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Pan Darosław, proszę.
177 sąsiad.
Szanowni Państwo, chciałbym tutaj podkreślić, że 4 lata poprzedniej kadencji to okres stracony, jeżeli chodzi o dodatkowe pieniądze na oświatę. Przez 4 lata powiat nie występował do Ministerstwa Oświaty o dodatkowe pieniądze na wyposażenie. W tym roku zrobiliśmy analizę działania z naszej strony, żeby dyrektorzy znaleźli powody ku temu, żeby skorzystać z tej dodatkowych pieniędzy na subwencję oświatową. Przyniosły 45 tysięcy na wyposażenie, przyniosły również ponad 50 tysięcy na wykonanie remontu w zespole szkół numer 2, sal dydaktycznych, już numer 1, przepraszam, i również ponad 70 tysięcy to jest dofinansowanie na docieplenie szkoły.
Jeden. Sala gimnastyczna i sale ogólniaką.
Ośrodka szkolnego.
A, w liceum, przepraszam, bo zespół szkół specjalnej został dofinansowany z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.
Liceum ogólnokształcące.
To była właśnie w liceum ogólnokształcącym wykładzina na holach i w salach lekcyjnych, jak i remont hali sportowej, czyli parkietu na hali sportowej. I sądzę, że to jest dobry przykład na następne lata, żeby ubiegać się o następne pieniądze, jak i również, proszę Państwa, odnośnie Schetynówki, to też był taki czas, że straciliśmy lata na to, żeby zyskać pieniądze na remont dróg. To końcówka trzeciej kadencji, to bezpośrednia moja współpraca z panem właśnie Rzadkiewiczem, który przygotował dokumentację i dokumentacja została złożona w terminie. Przypomnę, że trzecia kadencja mogła zyskać większe pieniądze, ale ówczesny kierownik zarządu dróg nie wywiązał się w terminach i te pieniądze zostały przewłaszczone ponad 5 milionów złotych na właśnie przebudowę tej drogi. Także sądzę, że przy tych zmianach budżetowych mogliśmy sobie również pewne rzeczy wyjaśnić, powiedzieć i może to jest chwalenie się z jednej strony, ale z drugiej strony to są dobre przykłady, o których należy powiedzieć i przedstawić społeczeństwu. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa?
Można?
Pan Osiecki, proszę.
Proszę Państwa, ciekawi mnie to, że ktoś ocenia 4 lata tamtej kadencji jednego z radnych. Jedna sprawa, szkoła numer 1, technikum mechaniczne też została w tamtej kadencji docieplona. Było bardzo dużo inwestycji oświatowych, sale dydaktyczne, liceum ogólnokształcące. Druga sprawa, Schetynówka była za tamtej kadencji, projekt Schetynówki, a nie tej kadencji. Państwo i tak zmarnowaliście w tej kadencji ponad 100 tysięcy złotych na dodatkowe lekcje języka tej matematyki.
Jak to zmarnowano?
Tego nie zmarnowaliście. Dodatkowe ponad 100 tysięcy. A chwalicie się nie wiem czym.
Przepraszam, jeżeli można, to odpowiem, bo zostałem trochę wywołany do odpowiedzi. Żadnych pieniędzy, proszę Państwa, nie zmarnowaliśmy, bo żadnych pieniędzy nie otrzymaliśmy. Jeżeli chodzi o dodatkowe zajęcia dla uczniów zespołu szkół numer 1 i zespołu szkół numer 2, to chciałbym powiedzieć, że w tym momencie już realizujemy jeden projekt, który dotyczy właśnie tych uczniów. To są zajęcia z matematyki, z fizyki, z rysunku technicznego i z posługiwaniem się AutoCAD-u, czyli programu do projektowania. I drugi projekt rozpoczynamy w styczniu, również dla tych uczniów tychże szkół i to dotyczy właśnie też zajęć z matematyki, z fizyki, ze spawalnictwa i dodatkowe uprawnienia kierowcy wózków jezdniowych dla uczniów zespołu szkół numer 1. Także realizujemy i proszę nie mówić, że coś zmarnowaliśmy, że przepaściliśmy, bo to realizujemy. To tyle chciałbym powiedzieć. To jest projekt, aha, jeszcze dopowiem, że całościowy koszt tych dwóch projektów to jest ponad 1 100 000 złotych.
A nasz wkład powiedz jeszcze, jaki mamy.
A nasz wkład jest nie 30 i 20, 50, około, niezupełnie, tam mniejsze pieniądze.
100 tysięcy. 100 tysięcy.
Także naprawdę, jeżeli mamy mówić rzetelnie, to mówmy rzetelnie, a nie to, że ktoś coś powiedział i przekazujemy dalej. Przepraszam.
Pani Siwiec, proszę.
Panie radny, pan chyba mnie zrozumiał źle. Ja nie powiedziałam, że się nic nie działo, tylko nie pozyskiwaliśmy i z rezerwy celowej pan starosta też użył tu 4 lat, ale ja powiem z perspektywy 10 lat. Mówiłam o tym, że są takie...
Ja mówię tylko do pani radnej, nic nie mówiłem.
Z rezerwy celowej nie pozyskiwaliśmy środków. Naprawdę nie pozyskiwaliśmy. Pan skarbnik pozyskiwał, wtedy składane było, kiedy wzrost był liczby dzieci, to było logiczne, ale z rezerwy celowej na to, żeby wzbogacać bazę naszych szkół, takich wniosków nigdy nie było. One są niewielkie, ale dla tych szkół ważne i myślę, że tutaj z budżetu można wydać, jeśli ten budżet jest 150 milionów, można bardzo dużo robić, ale przy takim budżecie to każda złotówka jest cenna i w tym roku po raz pierwszy, podkreślam, to nie jest jakiekolwiek naciąganie faktów, tylko taka ocena.
Pan Korpoliński.
To jest...
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja też sobie pozwolę na taką refleksję. Nie byłem radnym w poprzedniej kadencji, więc nie oceniam tamtej kadencji, bo tylko z punktu widzenia osoby, która, że tak powiem, mieszka w tym powiecie, znam sytuację i z jakichś tam źródeł typu telewizja kablowa czy prasa, ale no padło takie stwierdzenie, 4 lata stracone, jeśli chodzi o subwencję 0,6. Ale przecież pan przez ostatnie pół roku starostą.
A to już o 0,6 nie można było złożyć.
Nie, nie, nie. Ja składałem wielokrotnie z gminy, są różne terminy i na losówki, czy na jakieś remonty można składać, jest kilka możliwości.
Ja też. Też. Mhm.
I pół roku to jest też bardzo dużo, żeby pozyskać pieniądze.
5 miesięcy.
Wiem, bo takie wnioski składałem również w imieniu gminy i można to zrobić i w pół roku też bardzo wiele. Także no, nie można mówić, że całe 4 lata zmarnowane, no bo akurat przez ostatnie pół roku to pan pełni funkcję starosty.
W czerwca nie można było. Była ten 10.
Dziękuję bardzo.
Złożenie wniosku, panie Przewodniczący.
Pani Siwiec.
Nie, już nie kontynuujmy tego, ale w
Pani. Nie tak, bo...
Przegłosy, bo to szkoda.
czerwcu raczej trudno było złożyć, bo tu powodzi nie było.
Nie tylko powodzie są klęskami, są i ten.
Szanowni Państwo, tutaj mamy dosyć wąski temat,
Wiem o tym, ja też składałam, dlatego o to wnioskowałam cały czas. I żaden zarząd wcześniej tego nie brał pod uwagę.
No to ja akurat wiem.
którym się tutaj mamy zająć. I te takie coraz szersze rozbudowywania, to tylko widzę, jest coraz więcej głosów, przekonywania, co kiedy mógł czy nie mógł. Sądzę, że jeżeli zakończymy dyskusję w tym temacie, to bym przedstawił treść projektu uchwały. Uchwała Rady Powiatu w Sierpcu z dnia 9 grudnia 2011 roku zmieniająca uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu powiatu sierpeckiego na rok 2011. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 25/3/10 Rady Powiatu w Sierpcu z dnia 30 grudnia 2010 roku w sprawie uchwalenia budżetu powiatu sierpeckiego na rok 2011 wprowadza się następujące zmiany. <clears throat> Pierwsze, zwiększa się dochody budżetu o kwotę 50 tysięcy złotych. Plan dochodów budżetu powiatu ogółem wynosi 50 808 057 zł. Zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 1 do uchwały budżetowej pod nazwą Dochody na 2011 rok. A dochody bieżące zwiększa się o kwotę 50 tysięcy złotych, to jest do kwoty 45 159 960 zł. Punkt drugi. <clears throat> Zwiększa się wydatki budżetu o łączną kwotę 62 432 zł i jednocześnie zmniejsza się o kwotę 12 432 zł. Plan wydatków budżetu powiatu ogółem wynosi 56 608 057 zł. Zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały, zmieniającej załącznik nr 2 do uchwały budżetowej pod nazwą Wydatki na 2011 rok. A wydatki bieżące zwiększa się o kwotę 62 432 zł i jednocześnie zmniejsza się o kwotę 2000 zł. To jest do kwoty 44 628 419 zł zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały zmieniającym załącznik nr 2 do uchwały oraz dokonuje się zmian w planie wydatków bieżących zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały zmieniającym załącznik nr 2a do uchwały budżetowej pod nazwą wydatki bieżące. B. Wydatki majątkowe zmniejsza się o kwotę 10 432 zł, to jest do kwoty 11 979 638 zł, zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały zmieniającym załącznik nr 2b do uchwały budżetowej pod nazwą wydatki majątkowe na 2011 rok. C. Dokonuje się zmian w planie wydatków na zadania inwestycyjne na 2011 rok zgodnie z załącznikiem nr 5 do niniejszej uchwały zmieniającym załącznik nr 8 do uchwały budżetowej pod nazwą wydatki na zadania inwestycyjne na 2011 rok. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i obowiązuje w roku budżetowym 2011 oraz podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego i Biuletynie Informacji Publicznej Starostwa Powiatowego w Sierpcu. Uchwałę należy przekazać Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Warszawie Zespół w Płocku. Kto jest Państwa radnych za przyjęciem powyższej uchwały, proszę ręce do góry. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał?
Wykluczenie wszyscy.
Uchwała przeszła jednogłośnie. No z racji, że jest to sesja nadzwyczajna i innych punktów nie ma i nie może być, zamykam 17. sesję Rady Powiatu Sierpeckiego. Dziękuję Państwu radnym.